Prezent.
Co to jest za prezent? Usiądź na kokardkę, chłopie. Ci się nie skaleczył tymi nożyczkami. Co to może być? Tam otworzysz, tylko ja tutaj rozetnę, dobra? A, tak. Chodź do stołu, chodź do stołu. Siadaj tam do stołu.
Ja cię tu siedzieć.
No, możesz tutaj, proszę. Otwieraj. Co to jest? Co to jest? Co to jest, Borysio?
Ewi, do pieczenia to jest.
Do czego?
Do pieczenia.
Usiądź na kokardkę, synku.
Jest to uchodzi?
Mogę to, synku, otworzyć, oczywiście. Właśnie.
Tak?
Dobra. Jest tak. I tu internet podobno powinien nam darować, bo to jest dla trzylatka albo i więcej.
Co to jest?
Co będziemy przez to robić rano? Co? <laughs> Ćwiczyć będziemy?
Tak.
Co będziesz z tym robił rano? Ćwiczysz tak, że będziesz miał takie mięśnie? Duże mięśnie będziesz miał? Tutaj patrz. No domyśl się, co to może być, co ty lubisz robić, co lubisz najbardziej pić?
Piciu.
Piciu, ale co konkretnie? Co mówisz? Ja cię... O Jezus! O, i to jest tak. Co ty najbardziej lubisz pić?
Mleko.
Mleko się nauczyłeś mówić, a nie, że ja cię mlę. I to będziesz... Tylko nie bierz na razie do buzi, bo trzeba umyć.
Umyjemy.
Ja cię umyć.
Spróbujemy? Ale podoba ci się? Nie bierz do buzi, nie bierz do buzi, synuś, nie bierz. Chcesz umyć?
Tak, idzie tam mleko. Idzie pić.
I chcesz pić? Dobra. To idziemy robić mleko. Jakie chcesz mleko? Ciepłe czy zimne?
Ciepłe.
A co się mówi? Jak to się mówi?
Poproszę ciepłe mleko.
Poproszę ciepłe mleko już.
Dużo, dużo.
Jeszcze?
Tak.
Już chyba starczy, co?
Już.
Zobacz, i tutaj będzie tak, że będziesz miał tak, o. Bierzemy tak. Dobra. No i zobacz, czy ci to... No napij się. Poczekaj. No dobra, no napij się, zobacz.
Ciepłe.
Zadowolony jesteś? Dobry kubek? Zadowolony jesteś?